No i witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj nietypowo, niewykopkowo, paczkowo będzie. Tutaj widzicie taką paczuszkę. Tu pozaklejałem tak po chamsku, to moje dane są. Nikt nie musi widzieć tego, ale to nieważne, słuchajcie. Ta paczuszka to przyszła mi z Bułgarii. Jest to paczka z firmy Deep Tech Metal Detectors. A co to jest ten Deep Tech, bo niektórzy nie wiedzą. Słuchajcie, Deep Tech Metal Detectors to jest producent właśnie tego wykrywacza i wielu jeszcze innych. Tam później pokażę, bo zrobię im też taką trochę reklamę, nie powiem. Ale słuchajcie, do rzeczy, żebym nie popieprzył tu. Dzięki koledze Chyży Metal Detecting, pozdrawiam i zapraszam na jego kanał na YouTubie. Właściwie dzięki jemu to ta paczka tutaj jest, bo tak. On mi tam napisał, że gdzieś na fanpage'u Deep Techa, Deep Tech Metal Detectors, coś tam napisali, że jakiś film, że o mnie coś tam. No ja to znalazłem, faktycznie, patrzę, jest film. Yy, Rosji Georgiewa zarządza tą stroną, pozdrawiam, jeżeli w ogóle rozumie, co ja mówię. Yy, I napisała, że tam fajnie, że fajnie chodzi gościu, tam pogoda, nie pogoda i tam coś tam szuka, nie? I wyobraźcie sobie, że wychodzicie z wykrywaczem i ta firma, z którym wy wychodzicie, oni wam chcą zrobić prezent. To trochę tam dłużej trwało, bo ja tam napisałem dziękuję, później mi jeszcze jeden film tam wstawili. Rosji Georgiewa, chyba dobrze to wymawiam, albo niedobrze, nie wiem. Napisała, że chcą mi zrobić jakiś tam, wysłać jakiś prezent. <clears throat> Ja tam po angielsku, tak, bo to po angielsku mi pisała na Messengera, bo yy, no polubiłem oczywiście tą stronę, wiadomo, nie? I po angielsku mi pisała i tak sobie tam z jedną ręką, yy, w jednej ręce tablet, translator i tam tłumaczę, nie? I tak sobie to wszystko tam jakoś podtłumaczyłem, że, że zrozumiałem, że chcą mi jakiś prezent wysłać, nie? Kurde. Mówię, niemożliwe, nie? Także wyobraźcie sobie, że chodzicie z wykrywaczem i jakaś firma was zauważyła i, i chce wam z tego urządzenia coś tam wysłać, nie? To ja napisałem, bo tak zrozumiałem, że oni mówią, że czy testuję tylko tą cewkę, czy mam inną. No ja napisałem, bo faktycznie zbieram na... Zbierałem na tą taką mniejszą Super Six, ósemkę.
Nawet ona, powiem wam, że ona nawet niedostępna jest na sklepie Green Camo, jako niedostępny chwilowo towar. Także sobie, sobie tak czekałem, zbierałem pieniążki i napisałem yy, do tej pani, że ja zbieram sobie tam pieniążki na taką cewkę. To ona mi napisała, że oni mi to wyślą. Ja sobie to tłumaczę po pięć razy, że ona mówi, co ty, na pewno ci tam jakiś chcą ożenić, coś ci sprzedać, nie? No ale tu widzicie, paczka już przyszła. Także chyba nic sprzedać mi nie chcieli, bo coś tam wysłali, na pewno jakaś jest koszulka, z tego co zrozumiałem. I tak, będziemy to zaraz rozpakowywać. Także ja, kurczę, naprawdę bardzo im dziękuję. Jeszcze nie wiem za co nawet, bo tutaj paczka nierozpakowana. Tam trochę pokażę wam, coś powiem o tych wykrywaczach, bo tu faktycznie dużo ludzi pyta, znaczy dużo, przewija mi się takie pytanie cały czas, co ty masz za wykrywacz? Bo to jest taki mało, mniej znana firma u nas w Polsce, bardziej gdzieś tam na zachodzie, nie wiem, w Wielkiej Brytanii może. Mało w ogóle na YouTubie filmów jest, jedynie Michał Majchrowicz gdzieś tam w którymś filmie, w którychś filmach tam przedstawia te modele Smarta chyba i Golda tego mojego też, jak to działa, jakie tam są sondy, jakie to można sobie wejść na jego kanał i zobaczyć, nie? Także słuchajcie. Chyży, jeszcze raz Ci dziękuję, bo to w sumie dzięki Tobie to tu stoi, bo nie wiem, czy bym sam na to gdzieś trafił. Yy, dziękuję jeszcze raz Rozi Georgiewa i firmie Deep Tech Metal Detectors. I co? Zaraz będziemy to otwierać. Także przystępujemy do unboxingu. Na razie. Dobra, słuchajcie, paczka jest otworzona. I teraz tak, co mamy? Już widzę, już widzę tutaj pudełeczko Super Six. Dobra, przystępujemy do otwarcia. O. Dobra, jest pudełeczko. O, jest jakaś bluza chyba. Kurde, to bluza jest, nie koszulka. Ja pierdzielę. Z logo Deep Techa widzę. O. Dobra. Zaraz to rozpakuję. Najważniejsze jest to. O. To jest dla mnie najważniejsze.
Otworzyć jedną ręką to nie będzie łatwo. Czekajcie chwilę. <laughs> Jest. O. Nowiuśka, słuchajcie. Taka ta mała. O. Zobaczymy, jak to będzie działało. Ja już sobie następny wypad na pewno rezerwuję z tą ceweczką. Widzicie? Zobaczymy, kurde. Na pewno szkoda, że wtedy jak na jeziorze chodziłem, to nie miałem takiej. Bo tamta duża to jednak dużo zbierała, a ta mała mogłaby tak lepiej to separować, na pewno. Kurde, dobra, jest. Jest, bluza jest. O. Logo firmy. Przyda się, pewnie, że się przyda. O. Dobra. A, jeszcze ta bluza z tyłu. Ja mam ten znaczek, jak już sobie reklamuję tą y, swojego tego Deep Techa y, na filmach. I jest ten znaczek, jakby ktoś nie wiedział, to jest wojownik, widać, z tarczą i taką włócznię trzyma w takim jakby ataku czy <laughs> skoku. Także jest to logo na moich filmach, jeżeli zauważyliście, tylko że na czarno, nie? O, słuchajcie, tak to wygląda. Na pewno w te ugory by to lepsze było, wejdzie w tam zakamarki na plażę. Tak jak chodziłem wtedy po jeziorze, to by się na pewno ta mała lepiej tam przydała. Dla wszystkich, co nie wiedzą, to jeszcze raz mówię. To jest wykrywacz firmy Deep Tech Metal, firmy Deep Techa, czyli Vista Gold Gain. Tych Vist jest trochę tam więcej. Ja to na zdjęciu już tam widzicie na pewno. Są Smarty, są Relikt, jest, jest Vista Mini, jest Vista yy, Smart Plus, Goldów dwa, Gold i ten Gold Gain trzydzieści kilohercowy, tamten jest dwudziestopięcio, ten Gold wcześniejszy. Yy, no jest tego trochę, także nie wszystkich wam tu nie, nie, nie omówię, bo ja takim znawcą sprzętu nie jestem i mogę tylko wam powiedzieć na przykładzie tego, co ja używam. O, czyli tego Golda, Gaina. Ja z nim chodzę i właśnie często się przy, przewija to pytanie, znaczy często, co film to praktycznie przewija się pytanie, jaki to wykrywacz, bo on jest u nas tak mniej popularny i naprawdę filmów też nie za dużo, bardziej w wersjach anglojęzycznych są.
Yy, te filmy. Ja jeszcze raz zapraszam na kanał do pana Michała Majchrowicza. Tam on fajnie opowiada o tym. Ja to, to widzieliście na moich filmach, jak sobie z tym chodzę. Także możecie już widzieć, że naprawdę to jest trochę inne urządzenie od tych wszystkich. Nie ma wyświetlacza, nie ma tego cyfrowego I D. Trzeba sobie uszami pomagać i po prostu słuchać dźwięków. Trochę się więcej nakopać, bo nieraz no nie, nie ma tej pewności, nie ma tego I D, ale nie wiem, czy to jest ten sygnał taki przełamuje się, czy to jest złom, czy przyklejony jakiś kolor do tego, czy co. No trzeba po prostu to kopnąć i tyle. A nawet y, powiem wam, że w cyfrowym to też nigdy pewności nie ma. Ten sygnał gdzieś tam niby skacze, to I D tam się zmienia, ale warto i tak kopać każdy. Także ja mam taki wykrywacz, taki sobie upodobałem. To jest wykrywacz analogowy. I z takim sobie chodzę. I tam gdzieś mnie zobaczyli, no i dobra. Jest mała ceweczka fajna. O, jeszcze raz pokażę. Może nawet ją podłączę zaraz, zobaczymy jak to. Dobra, słuchajcie, założyłem tą mniejszą. O, już piszczy mi tu. Na pewno wa- waga jest mniejsza. Już czuję to od razu. Już tyle z tym wykrywaczem chodziłem, z tamtą większą. Po prostu to jest od razu wyczuwalna różnica. Czuję, że leciutki jest. Więc wiadomo, wzbudza się, bo to w domu, nie? No. Ale kurde, to będzie taka snajperka. No, także słuchajcie. Co ja wam powiem teraz na koniec? Powiem wam, że... Czekajcie, wyłączę to. Będzie piszczało. Powiem wam, że na pewno pójdę na testy. Teraz z, tym, z tą ceweczką. Pochodzę sobie trochę z nią. Ta też jest fajna. Ale po prostu na większe tematy. A zobaczymy, jak w te ugory yy, ta będzie się sprawowała, bo naprawdę w nią wejdę w każde takie zakamarki nawet. Gdzie tą większą, no nie da rady było, bo jest za dużo. Już nie mówię, jakby jakaś inna większa też była. Także będę brał na testy. Tu widzieliście te urządzenia, naprawdę. Popatrzcie sobie, bo nie tylko istnieją kanarki, inne tam fikusy, deusy. Są też inne wykrywacze, które nie są tak popularne, a są dosyć fajne, nie? Na zdjęciach wam pokażę parę tych wykrywaczy. Już na pewno widzicie. Warto sobie na, na, spojrzeć na, na to. Po prostu, słuchajcie. Już ciekawi mnie, jak to na plaży będzie się sprawowało. Tutaj w domu to wam nic nie pokażę, no bo co to, to wszystko piszczy naokoło, nie? Naprawdę o wiele lżejsza.
Także co ja wam mogę powiedzieć, słuchajcie. No ja mam tą Vistę tego Golda. Tam jest jeszcze tych modeli trochę takie topowe, to Smart Plus, Warrior, Relic. No i te Goldy, dwa, ten trzydziestokilohercowy mój i tamten dwudziestopięcio wcześniejszy model Golda. Są tam jeszcze inne i Mini jest. Ja tak nie znam tamtych innych, nie chcę się wypowiadać, bo nie, po prostu ja ich nie testowałem, także ja wam mogę tylko o tym powiedzieć, nie? Wchodzę z nim, wybrałem go, dla mnie on odpowiada. Już jest taki, można powiedzieć, trochę, no nie wiem, czy to za-, zaryzykować to słowo, profesjonalny sprzęt, słuchajcie. Tu nie ma wyświetlacza, nie widzimy I D, ustawiamy sobie tu balans gruntu, wszystko sobie sami ustawiamy. Ważną funkcją jest ten gain, nie? On podbija te takie słabe sygnały. Na zaśmieconym terenie sobie z niego możemy zejść. A bardzo dobrze się sprawdza w takim czystym, gdzieś w lesie, o tak o. I naprawdę te słabe, gdzieś głębiej zalegające sygnały, sobie tym gain podkręcimy, to możemy wyłuskać po prostu je z głębin, nie? Jest jeszcze booster. To taki tryb głębszy, naprawdę jest głębszy, to jest od razu wyczuwalne. Ale baterii zżera więcej, a jeszcze powiem, że tu wchodzi osiem sztuk baterii, paluszków, półtora woltowych, także, ale starcza naprawdę długo, na pięć dni co najmniej. Co tu mamy ten booster, tryb dwutonowy, all metal i tak zwaną tą cichą dyskryminację, że tylko niby kolory, nie? Znaczy nie niby, tylko kolory na jednym tonie są, nie? No, także ja zapraszam na testy do Michała Majchrowicza. Tam sobie możecie zobaczyć. Za wiele tego nie ma na polskich stronach, także od razu mówię. Jak ktoś zna język angielski, to, to bardziej. To sobie może posłuchać tam. No i, i słuchajcie. To tyle chyba, nie? Także słuchajcie, to jest taki temat wyszedł. A jeszcze tak na szybko wam pokażę tu test na obrączce w powietrzu, chociaż ten test w ogóle nie jest żaden miarodajny test taki w powietrzu, bo wiadomo, Vista musi być do gruntu zestrojona, Garett ma tam z automatu, no ale tylko tak na szybko, nie? Zobaczcie. Obrączka, no jeszcze dalej, dalej może. Jeszcze tu jest około trzydzieści. Słyszycie? No dziesięć, dwadzieścia, no trzydzieści będzie. W Garecie też nie jest źle, jak położyłem na płasko oczywiście tę gorączkę, nie? O, tu już się kończy. Tak oto widać, jakby to było jakieś dwadzieścia może. No już taki przerywany jest. Na moje oko to będzie dwadzieścia, a tu, tu przy tej samej odległości to patrzcie.
Widzicie? Już Gareth nie łapie. Jeszcze łapie. A tu już nie łapie. A Vista cały czas holuje. To. O. Daleko macham, tam gdzie Gareta cewka też jest. No to sami widzicie. O. Gareth jeszcze nie łapie. Oddalam. Także widzicie. No no, a ceweczka jest malutka, nie? Jeszcze mniejsza chyba jak ta garetowska, nie? O. Także taki mały teścik tylko. Ale w ogóle to jest niemiarodajny, także nie, nie bierzcie tego pod uwagę, bo jeszcze jest ziemia, wszystko inne tam, dobra. A na tej dużej cewce to powiem wam, że nawet byście nie chcieli tego testu zobaczyć, bo to kosmos by był. Dobra. Także słuchajcie, dziękuję za, za to, że oglądaliście. Jeszcze raz dziękuję koledze Chyżemu. Dziękuję firmie Deep Tech Metal Detectors i Rosji, Georgiewa. No nie, no nie było w temacie, może niektórym, niektórym to się nie będzie podobało, bo na pewno woleliby coś o wykopkach, a tu dzisiaj nie było wykopkowo. Było dużo gadania i pokazywania, ale dobra. Ja kończę i do następnego. Pozdrawiam wszystkich jeszcze raz i do następnego filmu. Cześć!